Tomasz Chrzanowski, lider G T Ż, mówi o sytuacji w klubie tuż po walnym zebraniu klubu żużlowego w Grudziądzu.
Powiem tak, sytuacja dziwna, ale już żadna sytuacja mnie nie zdziwi. Przerabiałem już różne sytuacje w życiu. Mam nadzieję, że tutaj w niedługim czasie wszystko się wyjaśni i będzie wszystko ku, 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 ku dobrej drodze sportowej pójdzie. Najważniejsze, że myślę, że jest poparcie władz miasta w postaci prezydenta Roberta Malinowskiego, a prędzej czy później to ktoś klubem będzie zarządzał, prawda?
Czy jest to dyskomfort dla zawodników, kiedy widzą, że tutaj jest taka niepewna sytuacja, nie wiadomo, czy zarząd zostanie, a jeżeli przyjdzie nowy, to, to, to który, prawda? Jak to odbieracie?
No, trzeba się cieszyć jedynie tym, że to jest listopad jeszcze i myślę, że do świąt ta sytuacja się wyjaśni. Gorzej, jeżeli był to by styczeń i z końcem stycznia mamy koniec okresów transferowych, bo już w takiej sytuacji kiedyś się znalazłem, że w styczniu, yy, gdzie już wszystkie zespoły były zakontraktowane, nie było miejsc, yy, po prostu gdzie, gdzie znalazłbym miejsce jako zawodnik, trafiłem z Gdańska do Rzeszowa i jedynie tylko takie rozwiązanie było dobre dla mnie sportowo. Także dobrze, że to jest listopad, przełom listopada i grudnia i myślę, że na tym początku grudnia to się wszystko wyjaśni w pozytywnym słowa znaczeniu.
Bo sama drużyna i skład jest dosyć ciekawy, prawda?
Drużyna wygląda ciekawie, na pewno jest skonstruowana, skonstruowana z zawodników, którzy będą mogli wziąć czynny udział w tym piątkowym treningu, który jest bardzo ważny przed każdym niedzielnym meczem, jeżeli chodzi o spotkania u siebie. I myślę, że tutaj e, wtedy będziemy mocniejsi, jeszcze mocniejsi u siebie. Było to po innych drużynach, przynajmniej jest drużynie z Daugavpils, widać, że drużyna z miejscowych zawodników złożona, która trenowała raz bądź dwa razy w tygodniu na, na torze w Daugavpils, była bardzo mocnym zespołem u siebie.